Cześć.
Cześć.
Witajcie, jestem Daniel.
Ja jestem Dawid.
To nasz kolejny odcinek z cyklu o nowej mowie. O czym dzisiaj?
Dlaczego właśnie nowa mowa?
Dlaczego nowa mowa? Myślę, że najlepiej jest to, jest to pytanie zadać kursantom. Czy na przykład mnie, <laughs> albo któremuś z kursantów, którego też na naszym kanale możecie czasem zobaczyć. No ale właśnie może powiem z własnego doświadczenia, dlaczego wybrałem nową mowę. Ogólnie to wszystko się zaczęło od tego, że zacząłem poszukiwać różnych możliwości rozwiązań tego problemu. No i kilka w Polsce, myślę, jest takich miejsc, na które zwróciłem uwagę. Patrzyłem, jakie mają skuteczność, wiadomo, jakie są możliwości, na czym polega ta metoda, terapia czy trening. I wybrałem moim zdaniem najtrafniej, ponieważ z tego, co widzę teraz, jak jest gdzie indziej, że tak powiem, no to jednak nie ma tych dowodów na tyle dużo, jakichś filmików czy jakichś fajnych osób, które można by było po prostu poglądać i posłuchać, jak mówią po danej metodzie. A jednak w nowej mowie jest coraz więcej kursantów i pokazują się i sami chcą o tym mówić, czyli to jest taki fajny dowód na to, że jak ktoś chce o czymś publicznie wręcz mówić, to jest zgodny z tym, co robi, co zrobił i jak coś jest skuteczne, prawda? Tak jak ja na przykład teraz, no również jestem bardzo zadowolony z efektów, że tak powiem, nowej mowy i z tego, że nauczyłem się płynnej mowy, spokojnej, kontrolować swoje ciało i to w różnych sytuacjach, w różnych miejscach, w do, przy dowolnej osobie i przy nowych osobach, przy nieznajomych. Więc myślę, że to jest taki najlepszy dowód na to, że dobrze wybrałem.
No a sama nazwa nowa mowa już ma w sobie wyjaśnienie, czym jest.
Mhm.
Bo jest to nowy styl mówienia.
Tak.
Jest to w porównaniu do tej starej, zaburzonej, nowa, nową mową. My przedstawiamy to na naszych takich dwóch plakatach, tu widzicie je w tym miejscu, że stary kanał to stara mowa.
Mhm.
Tam statki, czyli komunikaty topią się, niszczą, blokują.
Mhm.
A tutaj widzicie nowy kanał i nowe statki, które płyną spokojnie, płynnie i na tym kanale nie ma tej zapory emocjonalnej bloków mowy. I to zasadniczo rozdziela nową mowę, właściwie wyróżnia nową mowę od innych alternatywnych sposobów radzenia sobie właśnie z jąkaniem i z blokami. Większość tych sposobów koryguje tamtą zaburzoną mowę, czyli redukuje ilość zacięć,
Mhm. Tak, próbuję ulepszyć. Mhm.
terapie psychologiczne zmieniają lęk, fobie społeczne przez rozmowy, zachęcanie jednak do mierzenia się z tym stresorem, z tym konfliktem.
Tak. Jąkanie bardziej płynne.
jąkanie bardziej płynne, jąkanie bardziej melodyjne, śpiewające.
Van Ripperen, taka metoda. Tak.
Ale wszystko to jąkanie, prawda?
A nowa mowa? Tak.
Cały czas jednak się powtarza i chce się ulepszać tą mowę zaburzoną.
Mhm.
Mm. Czyli jakby nie powoduje się, że ta mowa staje się całkowicie płynna, staje się pewna, spokojna. Tylko jednak trochę się ulepszy, coś tam podreperuje, ale problem jest i to wielki.
No i to generuje potem problem, nie? Mhm. Problem jest trochę podreperowany. Nowa mowa to wytworzenie od podstaw tego stylu mowy, tak jakby uczyliśmy się od dziecka na nowo płynnie mówić.
Mhm. Tak.
I na kursie nowej mowy przez moment jesteśmy takimi malutkimi dziećmi, bo wydobywamy z siebie tylko proste dźwięki, sylabki, yy, krótkie porcje treści mowy.
Mhm. Tak.
Ale to nie koniec, bo ten progres treningu mowy jest każdego dnia i już po tygodniu mówimy całe zdania, po dwóch tygodniach właściwie rozmawiamy i konwersujemy.
Mhm.
Po miesiącu powiększamy, jeszcze więcej mówimy, po kilku miesiącach mówimy tak płynnie, że nawet osoby, które nas wcześniej nie znały, nigdy nie powiedziałyby, że mieliśmy jakiś kiedykolwiek problem z mową.
Tak, na przykład jak ja, jak ja spotykam moich kolegów, z którymi się nie widziałem właściwie, no dobre lata, te kilka, kilkanaście lat z, tam z niektórymi, to niektórzy są w wielkim szoku. Jak ja teraz mówię, w ogóle ich głos, wiadomo, ton głosu się zmienił, stał się bardziej niższy i no płynność mowy głównie, prawda, ta odwaga, ta pewność w głosie, w mowie, no sami stwierdzają, że jest niesamowita zmiana. No i to jest fajny dowód na to właśnie, że da się.
Hmm. I to słowo nowa. Nie? Czyli jeśli coś jest zepsutego, co nie ma sensu naprawiać, albo budujemy nowy, albo kupujemy nowy.
Mhm. Tak.
Jeśli dom się sypie i na przykład specjaliści stwierdzą, że nie ma sensu go naprawiać, bo są uszkodzone fundamenty tego domu, to zaleca się budowanie nowego, bo jest bezpieczniejszy.
Mhm. Tak.
Jeśli sprzęt elektroniczny ma uszkodzony rdzeń, procesor czy główny chip, no to mało kiedy, rzadko kiedy lutuje się i <clears throat> robi jakieś obejście, tylko wymienia się albo całą płytę główną, albo procesor.
Tak. Tak.
I w przypadku nowej mowy też się wymienia ją.
Mhm.
Właśnie wymienia się nową mowę, a starej się rezygnuje.
Mhm.
To nie znaczy, że ona nam ucieka z pamięci i z mózgu, bo jest.
Wyparuję. Dokładnie.
Ale tak samo jest, jak na przykład chodzenie na czworakach, jeżdżenie na bocznych kół, przy bocznych kółkach na rowerkach.
Mhm.
Na przykład jak jedzenie rączkami. Tak samo mamy te umiejętności, ale ich nie wykorzystujemy, bo mamy inne, zastępcze, bardziej komfortowe.
Moim zdaniem tak.
No i tak właśnie jest w nowej mowie. Ona jest zdecydowanie bardziej komfortowa i daje nam zdecydowanie większą przyjemność w mówieniu niż ta męczarnia w starej mowie.
Mhm. Dokładnie. I moim zdaniem tak najprościej, żeby ktoś to mógł zrozumieć, to po prostu jest to tworzenie nowego nawyku, czyli tego wzorca mowy. Uczymy się spokojnie mówić na początku, bardzo wolno nawet, na samym początku, aby nauczyć się kontrolować własne ciało i uświadamiać sobie. I to właściwie z każdym dniem. Jest to u-, uświadomienie, że ja mogę mówić płynnie i ja mogę mówić każdy dźwięk. Bo, bo zapewne jak macie ten problem, ten E S B S, czyli cały zespół emocjonalnych bloków mowy, to wiecie, że jest tak, tak zwana czarna lista, prawda? Gdzie są słowa, których nie powiecie praktycznie nigdy, na przykład swoje imię, też miałem z tym zawsze problem, czy jakieś inne słowa, czy data, czy cokolwiek, jakieś cyfry, to zawsze była zmora.
Mm.
Więc tutaj właśnie już nawet na samym początku, na tych pierwszych dniach kursu podstawowego, uświadamiamy sobie, że możemy wypowiedzieć spokojnie każdy dźwięk. Jak dowolnie brzmi, nieważne jak brzmi, ważne, że my umiemy go spokojnie wykonać.
I czerpać z tego przyjemność.
Mhm.
I tak bardzo cieszymy się, że mamy nową mowę, że nawet nie wyobrażamy sobie przyszłości, żeby jej mogło kiedyś zabraknąć. Zresztą wiemy, że ona jest jak ciągle odnawiające się źródło.
Mhm.
Ona nigdy się nie skończy i nie zabraknie, bo my sami o to dbamy, żeby ciągle, codziennie była i żeby była coraz lepsza, żeby coraz więcej było. Ciągle jej używamy, ciągle ją wystawiamy też na próby emocjonalne, przez co się uczymy reagować, jeśli chodzi o kontrolę ciała, dużo sprawniej i lepiej.
Mhm. Oczywiście.
Więc dlatego jest nowa. Wszystko jest nowe w nowej mowie. Zachowania, przekonania, pewne wartości stały się nowe.
Mhm.
No i oczywiście sam sposób mówienia jest nowy.
Mhm. Oczywiście. Dużo się zmienia, więc jak patrzycie na możliwości różnego rodzaju w Polsce czy poza granicami jej, no to właśnie patrzcie, myślę, na przykłady. Jest bardzo dużo przykładów. Myślę, że nowa mowa jest takim topowym, myślę, nawet w Polsce, taką metodą, czy w ogóle szkołą, która pokazuje naprawdę na bieżąco właściwie nowych kursantów, nowe osoby cały czas, że jednak no, są te dowody na to, że ma to sens.
Mhm.
Więc jednak trzeba korzystać i trenować siebie i się rozwijać.
W różnych językach. Mhm. I tak brzmi na przykład, no w angielskim brzmi nowa mowa, po prostu new speech.
Mhm.
Po czesku nowa mluwa znajdziecie pod ją pod takim hasłem. Po węgiersku új beszéd.
Tak. We best it.
I no i tak będą powstawać kolejne tłumaczenia nowej mowy w tych krajach, w których ona po prostu będzie.
Mhm.
Po niemiecku będzie Neue Sprache.
Mhm.
I to wszystko będzie znaczyło dokładnie to samo, że to jest nowa, alternatywna mowa do tamtej zaburzonej.
Mhm. Tak, także patrzcie na różne osoby, korzystajcie z różnych możliwości, ale wybierajcie na pewno słusznie. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Nową mowę.
Zapraszamy serdecznie.
Cześć.
Cześć.